Zespół Szkół Ogólnokształcących imienia Komisji Edukacji Narodowej w Puławach jako jedyna miejska placówka wzięła udział w ogólnopolskim konkursie plastycznym Kierunek Bezpieczeństwo. Konkurs polegał na wykonaniu dowolnej pracy plastycznej lub makiety prezentującej miasto Peronowo. Do konkursu zgłoszono ponad 4000 prac. Makieta uczniów klasy czwartej B z Puław nie wywalczyła niestety żadnej nagrody, jednak władze szkoły w porozumieniu z miastem oraz Domem Chemika postanowiły zaprezentować pracę szerszej publiczności.
Bezpieczeństwo naszych dzieci jest dla nas najważniejsze. Od najmłodszych lat, bo już w przedszkolu uczymy dzieci bezpiecznych zasad zachowania się i poruszania. Uczniowie mojej klasy czwartej B są już coraz bardziej samodzielni. Sami poruszają się po mieście, sami przychodzą do szkoły, sami z niej wychodzą, więc szczególny nacisk kładziemy na to, żeby oni bezpiecznie zachowywali się w mieście Puławy, które jest przepiękne, ale również bardzo ruchome. Więc zgłosiła nas do konkursu pani Marzenka Szymczak po rozmowie ze mną, czy podejmujemy takie wyzwanie. Pomysłów było dużo, oczywiście jak nie my, to kto. Makieta, Państwo sobie zaraz obejrzycie, w całości jest robiona własnymi rączkami dzieci przy pomocy również rodziców. Ja jestem bardzo dumna, bo oprócz bezpieczeństwa, uczenia się bezpiecznych zasad, dzieci poznawały znaki drogowe, bo jak Państwo później zobaczycie, te znaki drogowe są. Poznawały zasady bezpiecznego przejścia nie tylko przez tory, ale również przez ulice. Sami Państwo wiecie, że statystyki nie są ciekawe. Na drogach jest bardzo niebezpiecznie, dlatego duży nacisk kładziemy i przy makiecie też kładliśmy na naukę zasad bezpieczeństwa. Teraz przypominamy o odblaskach. Bardzo często, bardzo wcześnie robi się ciemno i niestety piesi nie są widoczni na drogach. Ja sama jestem kierowcą i wiem, że jak idzie dziecko, a nie daj Boże jeszcze ma słuchawki w uszach, to już z daleka trzeba hamować. Oprócz tego uczniowie mojej klasy świetnie się przy tym bawili. Uczyli się estetyki, dbania nie tylko o miejsce pracy, ale przede wszystkim o całokształt. Oni przy tej zabawie, przy tej makiecie, budowaniu lepiej się poznali, świetnie ze sobą współpracowali, nauczyli się, że żeby wyszło coś fajnego, musi być współpraca. Nie może być kłótni, nie może być jakichś nieporozumień, musimy nauczyć się współpracować i tego się nauczyliśmy. Zresztą Państwo widzicie tego efekty.
Mnóstwo radości widzę w waszej pracy, bo tacy jesteście i tego wam życzę, żebyście zawsze w sobie pielęgnowali tą radość, tą barwę, ten żywioł, który tu też jest. No i jest to naprawdę to, co mówiłem, idealne miasto do życia. Infrastruktura. Jest to miasto kompaktowe, miasto, które aż chce się w nim żyć. No i miasto bezpieczne. I miasto, tak jak wy widzicie, dla was jest i zabawa, jest i radość, i zieleń.
Makietę można podziwiać w holu Puławskiego Ośrodka Kultury Dom Chemika w pobliżu wejścia na salę widowiskową.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.